Pan Bóg przez pismo świętego Jana Apostoła, Ewangelisty daje najkrótszy opis grzechów, niemalże definicję, mówiąc, że na tym świecie zło występuje jako pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego życia. Nie pochodzi od Ojca, ale od świata. Pożądliwość przemija wraz ze śmiercią pożądliwców, a wola Boża trwa na wieki. Lecz pożądliwości i pycha odbierają człowiekowi używanie rozumu. Dlatego człowiek poznawczością swoją nazywa to, co jest jego pragnieniem, wyobrażeniem i oczekiwaniem. Taki chciałby grzechy własne nazwać zasadą życia, aby zgodnie z zasadą grzechu, grzechu sobie nie poczytać. Stąd wielu ludzi w swojej wyniosłości i pysze, czyli w samozakłamaniu, mają poczucie niewinności, a jednocześnie odstępują od tego, co jest obowiązkiem wiary, od pełnienia woli Bożej i od przyrzeczeń Bogu złożonych. Mnóstwo ludzi odstąpiło od ślubowań małżeńskich i że cię nie opuszczasz do śmierci, i opuścili się od rozwodu. I tego jest co roku, co roku dziesiątki tysięcy w Polsce, a do tego jeszcze inne łamanie przykazań czyni tę ziemię pogorzeliskiem, a ludzi nieprzyjaciółmi swoimi. Każdy grzesznik chce, żeby go wysłuchać i zaakceptować, ale nie korygować. Żeby go usłyszeć, pochwalić, ale nie skrytykować. W zamian za to jest doskonałym krytykiem wszystkich, zwłaszcza swoich najbliższych. I w krytyce wymieszanej ze łzami i złością nie ma końca.
Bo każdy nieustępliwy grzesznik własne życie przyjmuje za nadrzędne, obowiązkowe i wyjątkowe. Gdy ktoś z grzechu swojego czyni sobie zasadę, to jego pycha jest gorsza od szatana. Bo można rozumieć grzesznika, ale jeśli po grzechu grzesznik nadstawia się po medal i akceptację, to tego diabeł nie czynił. Pożądliwość ciała. Wszystko, co ma człowiekowi służyć. Zwłaszcza obżarstwo w użyciu ciała własnego i drugiego człowieka. No i te ambicje, by być, by zdobyć, by zapanować. I wszelkie korzystanie ze świata i tworzenie sobie zastępczych treści w miejsce Słowa Bożego. To na usprawiedliwienie własnego błędu. Każda ideologia, każda teoria, moda i to, co jest lansowane, jest zakłamaniem fałszywie modelującym ludzkie myślenie, a później działanie. Świat uwziął się na prawdę. I to, co w ludziach funkcjonuje jako prawda, jest śmietnikiem zakłamania. A jednak sytuacja ta ma się dobrze, ponieważ człowiek szukający dobrego samopoczucia i tego, by mu przytakiwać za wszelką cenę, będzie polerował swój skrajny egoizm. Na nic łzy dzieci, matki, ojca, żony, męża. Byle jego pożądliwość, jego pycha nie uległy umniejszeniu. Stąd świat jest nienawracalny. Jest tak uodporniony na prawdę, Że z powodu prawdy ludzie się bardzo łatwo, chętnie i na długo, a zawsze, a nawet na stałe obrażają. Nic tak nie ubliża jak prawda. Kto kroczy drogą kłamstwa, z prawdą ślubu nie weźmie. Będzie szukał słabszych od siebie, mu przytakiwali i go uwielbiali. Życie według pożądliwości i zachcianek jest jak zatrucie ciała obcą, trującą substancją. I dziś mamy ludzi duchowo zatrutych, ponieważ nie słuchają Słowa Bożego, tylko słuchają swoich zachcianek, które często nazywają prawami. Na rozmaity sposób, wielowarstwowo i dalekosiężnie, bożkiem uczynili sobie ludzie własne marne życie, aby nie wytrzeźwieć do prawdy i nie scalić się z Bogiem, dawcą życia. Dlatego wielu pije grzech jak wodę i nic sobie z tego nie czynią. Wielu z nich dozna nawrócenia niemalże pod przymusem ekstremalnych wydarzeń. Jeśli przeżyją, będą mieć resztę czasu na pokutę. A jeśli nie przeżyją i oczy otworzą naprawdę wieczności, może być za późno. Gdzie kto ostatnio słyszał o zbawieniu? Ilu ludzi na 1000 wie, co to jest zbawienie? W której rodzinie rodzice troszczą się o zbawienie swoich dzieci? Wszystko jest ważne. Tylko najważniejsze zostało zgubione i zapomniane. Módl się o uratowanie siebie, bo gdy będziesz kroczyć drogą prawdy i łaski, nie znajdziesz zrozumienia, wyplują cię z kręgu znajomych i nie doznasz ocalenia wśród takich. Módl się więc, aby łaska Boga była dla ciebie ocaleniem.
Aby Pan Bóg dał Ci słowo i mądrość w konfrontacji ze światem, który jest bardzo z siebie zadowolony i niemalże tanecznym krokiem zmierza do przepaści samozagłady piekielnej.